Wyobraź sobie następującą sytuację, która ma miejsce w Twojej firmie. Jak co miesiąc otrzymujesz fakturę za wykonane na rzecz Twojej firmy usługi. Robisz przelew na kwotę 42 tysięcy złotych, a on znika w drodze do Twojego partnera biznesowego. Czy to jest w ogóle możliwe? Cześć, witam Cię na kanale Biznes pod lupą. Mam na imię Barbara i pomagam przedsiębiorcom w wykrywaniu, ale przede wszystkim w zapobieganiu nieuczciwym działaniom w firmach, które doprowadzają biznesy do ogromnych strat finansowych. W tym odcinku opowiem Ci o tym, na jakie sygnały zwracać szczególną uwagę i jakich sytuacji nie bagatelizować po to, aby mieć pewność, że wysłany przez Ciebie przelew dotrze do Twojego kontrahenta i nie zniknie po drodze. A jeśli chcesz dowiedzieć się więcej na temat sygnałów w Twojej konkretnej firmie, które mogą doprowadzić Twój biznes do ogromnych strat finansowych, umów się ze mną na bezpłatną 15-minutową rozmowę telefoniczną, na którą możesz zapisać się klikając w linka pod tym nagraniem. Dzisiaj przygotowałam dla Ciebie niesamowitą historię, jaka miała miejsce u moich klientów, właścicieli firmy Alfa. Marta i Krzysztof są przedsiębiorcami, którzy prowadzą firmę usługową od kilkunastu lat. Marta i Krzysztof bardzo zwracają uwagę na terminowość regulowania swoich zobowiązań, dlatego też podczas wieloletniej współpracy z nimi nie spotkałam się jeszcze w ich firmie z przeterminowanymi fakturami. Dlatego też, jakże było wielkie ich zdziwienie, kiedy pewnego dnia zadzwonił do nich jeden z ich kontrahentów, właściciel firmy Beta, i zapytał o niezapłaconą fakturę z ubiegłego miesiąca. Zdezorientowana współwłaścicielka firmy natychmiast sprawdziła rachunek bankowy firmy Alfa, na którym odnalazła przelew na kwotę 42 tysięcy złotych wykonany w ubiegłym miesiącu na konto tego właśnie kontrahenta. Co zatem się wydarzyło? Gdzie podziały się pieniądze? Gdzie jest kwota 42 tysięcy złotych? Na prośbę naszych przedsiębiorców nasz zespół ustalił następujące fakty. Kontrahent naszych klientów jak co miesiąc przesłał fakturę mailem z adresu mailowego założonego na publicznej domenie i darmowej poczcie. Marta jak zawsze wykonała przelew osobiście, sprawdzając szczegółowo dane na fakturze, na której uległ zmianie rachunek bankowy. Dokonała również tej zmiany w systemie bankowym. Zmiana rachunku nie wzbudziła w niej żadnych podejrzeń, dlatego też nie zweryfikowała tej zmiany z kontrahentem. Jednak partner biznesowy naszych przedsiębiorców od lat nie zmieniał rachunku bankowego i na wystawionej fakturze na kwotę 42 tysięcy złotych wpisał ten sam numer jak od lat. Czas, jaki upłynął od momentu wysłania maila z firmy kontrahenta do firmy naszych przedsiębiorców, był bardzo długi, bo był prawie godzinny. W dniu wykonania przelewu z mężem Marty, współwłaścicielem firmy, Próbował się skontaktować kilkukrotnie pracownik banku, niestety bezskutecznie. W banku, w którym posiadają rachunek firmowy nasi przedsiębiorcy, w dniu przelewu system bankowy wychwycił niezgodność z wykonywanej transakcji i dlatego próbowano skontaktować się z naszymi przedsiębiorcami, to jest z właścicielem firmy. Pieniądze, które Marta wysłała przelewem, trafiły na rachunek, który nie należał do kontrahenta naszych klientów. Gdzie w takim razie podziały się pieniądze, których nie ma ani na rachunku firmowym Marty i jej męża, ani nie ma na rachunku firmowym przedsiębiorcy z nim współpracującym. A oto rozwiązanie zagadki znikającego przelewu. Podczas przekazywania faktury drogą mailową, podkreślę z adresu założonego na publicznej domenie i darmowej poczcie, mail od kontrahenta został przechwycony przez oszusta, który podmienił na fakturze numery rachunków bankowych i wysłał podrobioną fakturę do Marty i jej męża, podszywając się pod adres mailowy kontrahenta. W ten sposób nie wzbudził żadnych podejrzeń, a pieniądze zamiast na konto kontrahenta powędrowały na konto oszusta. No i tym sposobem Marta i jej mąż utracili prawdopodobnie bezpowrotnie kwotę 42 tysięcy złotych. Co wynika z tej historii? W tym konkretnym przypadku mogło nie dojść do tak wielkiej straty, a nasi przedsiębiorcy mogli nie paść ofiarą tak ogromnego nadużycia i nie stracić kwoty 42 tysięcy złotych. Gdyby zachowali tylko odrobinę czujności i ostrożności i nie zbagatelizowali, jak się okazuje, nawet tych najdrobniejszych sygnałów, które były tak istotne w tej sprawie, a mianowicie zmiany rachunku bankowego przez kontrahenta oraz telefonu od pracownika banku. I gdyby zareagowali w pewien sposób na tę sytuację, gdyby współwłaścicielka Marta zadzwoniła i zweryfikowała, czy rzeczywiście kontrahent zmienił rachunek bankowy, gdyby mąż Marty odebrał telefon lub oddzwonił do banku oraz gdyby nasi przedsiębiorcy uczulili swojego kontrahenta na to, by założył maila na chronionej domenie bezpiecznej i nie wysyłał dokumentów finansowych z publicznej poczty. Pomimo tego, że od zdarzenia upłynęło już ponad 6 miesięcy, nasi przedsiębiorcy nie odzyskali jeszcze swoich pieniędzy i raczej już ich nie odzyskają. Tego typu przestępstwa są bardzo, bardzo ciężkie do wykrycia, o czym nawet na swoich stronach internetowych informuje policja, ostrzegając przedsiębiorców i uczulając ich na weryfikację zmiany rachunków bankowych. Chcę tutaj Ci zwrócić szczególną uwagę na to, że nie ma znaczenia, czy jesteś właścicielem małej, średniej czy dużej firmy. Czy zatrudniasz 20, 200 czy 1000 pracowników lub czy wykonujesz przelewy i operacje finansowe samodzielnie, czy masz do tego upoważnione osoby. Mechanizmy nadużyć są wszędzie takie same. I zobacz, nasi przedsiębiorcy, pomimo tego, że bardzo skrupulatnie Zarządzają swoją firmą. Są przedsiębiorcami bardzo rzetelnymi. To nie udało im się uniknąć takich dużych strat finansowych, gdyż przeoczyli pewne ważne sytuacje. Obecnie postanowili wdrożyć rozwiązania, które zabezpieczają im i wyłapują wszystkie niebezpieczne sygnały i jak twierdzą, teraz mogą czuć się bezpiecznie i spać spokojnie. I sytuacja, o której dzisiaj usłyszałeś, to jedna z bardzo, bardzo wielu sytuacji, jakie można spotkać w firmach i jakie mogą stanowić zagrożenia dla Twoich pieniędzy. Ale jeżeli chcesz się dowiedzieć o tym, jakie zagrożenia w Twojej konkretnie firmie mogą czekać na Twoje pieniądze, umów się ze mną na rozmowę. A już w następnym odcinku opowiem Ci o tym, jak pracownik jednej z firm przez prawie 2 lata robił sobie zakupy, nie płacąc za nie ze swoich pieniędzy. Zapraszam serdecznie. A jeśli podobał Ci się ten odcinek, daj łapkę w górę i subskrybuj proszę ten kanał. Dziękuję bardzo. Cześć, do widzenia.